Rzeczywiście ten temat mieszkaniowy stał się jednym z tematów, myślę, kampanii prezydenckiej. Z jednej z powodu tej nieszczęsnej ka- kawalerki pana Jerzego, ale z drugiej strony, no to jednak to, co Rafał Trzaskowski opowiadał na debatach, tak, gdzie nagle Nawrocki mówi, pan wybudował tam tylko sześćdziesiąt mieszkań komunalnych rocznie, a Trzaskowski gada, to w ogóle oburzony, że to nieprawda, niech mnie demagog sprawdzi, nie, niech mnie fact-checkerzy sprawdzą. No i sprawdzili, tak, że facet, facet mając trzydzieści miliardów złotych rocznie budżetu prawie, o tym też rozmawialiśmy w poprzednich podcastach, kiedy rozmawialiśmy właśnie o prezydenturze Rafała Trzaskowskiego, gdzie ja mówiłem, że on jest po prostu beznadziejnym prezydentem. No bo mając trzydzieści miliardów złotych budżetu, no możesz po prostu tutaj zrobić Disneyland, tak? A on po prostu buduje sześćdziesiąt mieszkań. On, on jest tak oderwany od rzeczywistości, ten Trzaskowski, że on nawet nie wie, prawdopodobnie on nawet nie wiedział, że tak mało buduje tych mieszkań, nie? W sensie, że on, no, no chyba tak, no, bo on to powiedział z taką pewnością siebie, że po prostu ten.
No chyba nie wiedział. <laughs> Oczywiście.
I więc i ta, ta dyskusja wokół podatku antyspekulacyjnego, tak, który, no tak my go teraz nazywamy, żeby, żeby trochę nie straszyć tym katastrem, tak, gdzie nagle się okazuje, że jednak i Nawrocki, i Biejat, i Zandberg, no i oni, oni, a i Hołownia przecież, tak? No i nagle się okazuje, że tak naprawdę jest większość parlamentarna w teorii, żeby opodatkować tych ludzi, którzy takich jak Lex Kropiwnicki tak zwany, czyli pan poseł Kropiwnicki z Legnicy, który ma chyba te dwanaście czy trzynaście mieszkań, żeby opodatkować takich ludzi w jakiś sposób. Więc ta dyskusja e, stała się jakimś elementem tej kampanii wyborczej i myślę, że pokazy- na pewno to, że te wybory wygrali dla Trzaskowskiego młodzi ludzie, tak, no bo tak naprawdę to oni wygrali, tak, ludzie, e, przepraszam, dla Nawrockiego, e, dla Nawrockiego no, no, i przegrali dla Trzaskowskiego, e, no to, e, to myślę, że gdzieś ta emocja e, zablokowanych szans awansu, które są e, w tym betonowym złocie, no to jednak odegrała, myślę, tutaj e, znaczna rola, no bo No bo tak jak widać, no młodzi ludzie, o, tak, no to zdecydowali o tych wyborach, co jest, myślę, chyba pierwszy, nie wiem czy pierwszy raz, nie wiem, to nie było tak pierwszy raz w ogóle w historii wyboru prezydencki, że ta demografia miała tak, na, znaczy, tak kluczowy wpływ na wynik.
Dla Trzaskowskiego.